Panie, panowie i ciuchcie, witajcie. Ja jestem niesamowity Mysterioso!
Niezwykłe, jest pan nadzwyczajny!
A teraz ja, wasz niesamowity Mysterioso, podejmę się wykonania jednej z najtrudniejszych sztuczek wszechczasów. Znikająca ciuchcia!
Emilia!
Pozwólcie, że wam przedstawię. Moja ochotniczka. Sami widzicie, jej koła zostały zablokowane.
Ta ciuchcia dziś nigdzie nie pojedzie!
O, jak myślicie, co on z nią zrobi? Przetnie na pół?
Cicho! A teraz bardzo proszę o ciszę. Ta sztuczka wymaga ode mnie maksymalnej koncentracji. Ciuchciabra kadabra!
Ach, jabłka pewnie zostawiłeś w hotelu.
Ojej, podwójne nieszczęście. Przepraszam, Nutko.
Ja bym do tego nie dopuściła. Muszę być z przodu.
Właśnie, że nie!
Przez ciebie mamy same kłopoty.
Naprawdę potrafisz zaleźć za skórę.
Ach tak, a ty mi okropnie działasz na nerwy.
Wszystko w porządku, ciuchciaki?
W najlepszym.
Dzięki.
Wspaniale! No to ruszam w drogę. Pa, pa!
Cześć!
Na razie. Mm, ja chcę być z przodu.
A właśnie, że ja!
O, od razu lepiej.
Od razu lepiej.
Tylko nie myśl, że ci teraz pomogę. Radź sobie sam.
Świetnie! Nie potrzebuję twojej pomocy. Buczek jest sam do sztuczek.
Bez buczka uda się każda sztuczka.
A, widzę, że odważyłeś się na radykalną zmianę wyglądu.
E?
<laughs>
Jesteś całkiem zielony.
E?
Twarzowy kolor.
Co? Wiolu, jestem zielony! Co teraz zrobimy?
Ojej, Nutka i Buczek pomylili kolory.
Nie, sam Buczek. Jakby nie odróżniał czerwonego od zielonego.
Cóż, to się niektórym ciuchciom zdarza.
No co ty? Przecież to dwa różne kolory.
Niektórzy nie widzą różnicy, są daltonistami.
A ja byłam dla niego niedobra. Nakrzyczałam na niego za coś, na co on nie ma wpływu.
Pani doktor, chcę coś pani powiedzieć. Chodzi o przyspieszacz.
Tak, jestem z niego zadowolona. Patrz, jak pędzi Hugo.
Na świst pary! Trzeba go ratować! Ech, ale ja go nie dogonię.
Więc może ja?
Postaraj się! To zwariowana maszyna! Hugo jest w niebezpieczeństwie!
O rety! Hugo! Zaczekaj na mnie! Hugo! Hugo! Jestem za tobą! Nie bój się! Och, Wiolu, nigdy go nie dogonię.
A niech to. To wszystko moja wina. Trzeba było powiedzieć pani doktor o problemach.
O problemach?
Tak, choćby o tej reakcji na wycieraczki, kiedy... <gasps> Wiem już! Wiolu, szybko! Niech Iwo poleje go wodą!
O, a, dobrze.
Odsuń się, Iwo! Wszyscy z drogi! Zwariowana ciuchcia nadjeżdża! Ej!
O, co za tempo!
Masz sygnalizator.
Doskonała robota! Wszystko będzie dobrze. Czemu zabrałeś tyle ładunku?
No bo chciałem mieć więcej czasu na wymyślanie pytań. No to teraz mogę je sobie wymyślać.
Co to takiego?
Stopiony metal. Tak długo go podgrzewano, że aż się rozpuścił.
Rety!
No chodź, zobaczymy z drugiej strony.
O, co on tam robi?
Opiłowuje końce, żeby dało się włożyć koła. I już gotowe. Możemy ją zabrać.
Perfekto! Ale Hugo będzie miał minę.
Jaka szkoda, że nie poprowadzisz tego quizu.
Tak, a wymyśliłem tyle podchwytliwych pytań, kiedy czekałem. I co mi teraz po nich?
Hugo, Hugo, zobacz!
O! Nowa oś? To dla mnie?
Tak, na zamówienie. Jeszcze ciepła.
Niesamowite! Dziękuję wam! Już myślałem, że tu zostanę na zawsze.
No, to zabierajmy się do roboty. Komuś tu się bardzo śpieszy na quiz.
No co za przyjemność! Porządne mydło w mig rozpuszcza sadzę i brud. Zaraz będę lśnił jak nowy.
<laughs> No to perfekto! Mydło w mig rozpuszcza brud. Będzie z ciebie istny cud!
Tak, tak, bardzo zabawne. Ha, ha! A czy ty nie musisz oddać wózka?
A tak, no i szczotkarkę też.
I gotowe. No ruszaj, wracamy na stację.
Każda maszyna ma swoje miejsce. <coughs> Cezary ma rację, ten tunel trzeba umyć. Hmm. Hmm. Wilson to zaraz załatwi. A! <coughs> Och, no przecież! Woda! O tak! A teraz szurum burum! <coughs> Ach, ty niedobra maszyno, zobacz, coś ty narobiła!
Rozsywaj ciuch, ciuch! Super ciuchcia ekspres! Wilson, co ty wyprawiasz?
Pomagam Edziowi sprzątać.
Zrobiłeś straszny bałagan. Do tego nie używa się wody. Edzio i Hugo zawsze ściągają sadzę i kurz odkurzaczem.
Odkurzaczem? Ja tu nie mam odkurzacza.
Lepiej się pośpiesz i doprowadź tunel do porządku, bo Edzio zaraz tu będzie.
No nie!
Powodzenia! Będzie ci potrzebne. Ciuch, ciuch!
To bardzo, bardzo niedobrze. Dinozaurze! Zrobię ci zdjęcie!
O nie, nie, nie! A niech to, co ja narobiłem? Na pomoc.
Widziałaś Wilsona, Wiolu? Jeszcze nie, ale zaraz tu będzie.
Hmm.
Co się stało?
Widzisz, gdzie jest mój aparat? Wyleciał mi przy hamowaniu. I co ja teraz zrobię?
Wilson, proszę wracaj na stację. Linda czeka.
O rety!
Czekaj, może ten ktoś nam pomoże. Nie, to tylko dinozaur.
Dobre sobie! To ja go szukam po całym mieście, a gdy go znajduję, nie mogę zrobić zdjęcia.
Hej, Wilson! Zrobisz nam zdjęcie z dinozaurem?
Nie mogę. Aparat mi zleciał na krzesło i nie wiem, jak go teraz podniosę.
Tak, musiałbyś mieć do tego jakiś naprawdę długi wysięgnik.
Ja chyba wiem, jak go podnieść. O, już niewiele brakuje. Mam go!
Brawo!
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 Dinozaur zrobił nam zdjęcie. O, rety! Powinienem go zatrudnić jako pomocnika.
Fotozaurus mówi, że się zgadza. <laughs>
Do zobaczenia!
Będę tęskniła.
Dzięki, że się śmiałeś z mego żartu.
O nie!
O nie! Wracaj!
Wracaj! Wracaj! Stój!
Zaczekaj!
No nie! Wracaj, słyszałeś?
Wilson, czy to ty?
Co się dzieje?
Nutka, Buczek, co wy robicie? Musimy złapać ten meteoryt.
Cała naprzód!
Naprawdę mi przykro. Chyba się dziś nie doczekamy na meteory.
No trudno, innym razem. I tak fajnie było patrzeć w gwiazdy. Chodźmy, odwiozę panią. Uwaga, zwalnia! O!
Nie.
A, cała wstecz! O, nareszcie zwolnił.
O! Tak, tutaj nie ma podgrzewaczy. Lepiej jedź powoli.
Koła mi przymarzają! Nic z tego, Edziu. Ta ciuchcia nie pojedzie dalej.
O rety, Emilia miała awarię. Gdzie ona jest? Och, szybciej ruszaj się! Muszę wiedzieć, gdzie jest Emilia.
Kaju, co się stało?
Przez tę burzę wysiada komputer. Emilia miała awarię, a ja nie wiem, gdzie ona jest.
Trzeba wysłać ekipę na poszukiwania. To wszystko nie ma sensu. Edzio przecież sprawdzał podgrzewacze.
Tory zostały spryskane. Nie powinno być na nich lodu.
Nie pozostaje nic innego, jak objechać całą okolicę. Koledzy, koła na tory!
Stać! Ja chyba wiem, gdzie oni są. Och, to moja wina. Spryskałam boczną drogę, ale okazało się, że w zbiorniku była woda, więc pewnie zamarzła.
Co?
Nie.
No nie.
Jedźcie tam od razu.
Nie ma chwili do stracenia. Ekipa ratunkowa rusza!
Zamarznę.
Nadjeżdża pomoc torowa! Uhu!
Uszy do góry! Nadjeżdża Kaja!
Spokojnie, zabiorę was do domu.
Zaczynamy! Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras
Gnamy w dal! Zdążyć na czas pasażerów wieść.
Taki jest
nasz każdy dzień! Ciuch, ciuch, po torach szóst.
Więc koła.